Dzień dobry, zapraszamy na kolejny odcinek programu Remont na pięć plus, a w nim rozpoczyna Zygmunt Chajzer, nasz główny prowadzący, i od razu jest gdzie? Zobaczcie sami.
Zapraszam, pokażę, co tam.
Dla Łęczycy. Dobrze, to ja zdejmę kurtkę i już siadamy.
Proszę bardzo, pokażę, co zawiera projekt.
To zobaczmy, jak to będzie wyglądać. To jest to ogrodzenie.
Projekt, tutaj mamy wizualizację. Tak, to jest to frontowe.
Dobra, proszę opowiedzieć, na czym ten projekt polega.
Tutaj mamy ogrodzenie frontowe, które jest, prawda, widać dość długie, to jest dość długi element.
Mhm.
Składa się z bloczków naszych ogrodzeniowych Fini w kolorze grafitowym.
Mhm.
One są tutaj, tak, one są jednolite, one mają jedna, jednakowe wymiary, a więc składamy je po prostu jak bloczki.
One są jednolite? Mhm.
Tutaj mamy na wysokość sześćdziesiąt pięć centymetrów, bo dochodzi nam, prawda, pięć centymetrów daszku, bo daszek też jest jakby tym elementem.
Mhm.
I tutaj mamy słupki pojedyncze. Słupki są pojedyncze, bo tak inwestor chciał.
Mhm.
Tutaj ten fragment, prawda, kończący jest troszeczkę szerszy ze względu narożnik.
To jest ten narożny, narożny fragment.
Z jednej strony i z drugiej strony jest identyczny, tak?
Podobnie. Mhm.
Ze względu na to, że po prostu fajniej to wygląda, jak mamy ogrodzenie, które się nam nie tu nie urywa, tylko troszeczkę, chociaż ten metr, półtorej wchodzi, prawda, też w ścianę boczną.
Mhm. Przęsła stalowe?
Tu już inwestor miał jakby swoją jakby wizję i będą raczej chyba stalowe.
Mhm.
To jest już takie...
Czyli to, co do Was należy, to jest podmurówka, słupki i narożnik.
Tak. Tak, nasze te elementy betonowe, prawda, ten, bo to jest modułowe.
Mhm.
Mogłyby być tutaj dwa słupki, mogłyby być trzy. To już jest, można to, tak, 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 tak.
To znaczy szerokość, szerokość słupka.
Przenieśmy się teraz do Łęczycy i zobaczmy, jak są montowane drzwi od naszego partnera. Czy to jest łatwe, czy wymaga jednak trochę czasu?
Łapiemy szerokość przy samej górze. Skręcamy. Po czym przenosimy tą szerokość na sam dół. Ułatwia nam wtedy montaż. Ok. Kolejną czynnością będzie skrócenie uszczelek u dołu ościeżnicy. O.
Oraz też ważnym, ważnym elementem jest zabezpieczenie dołu ościeżnicy silikonem akrylowym przed jakimikolwiek tutaj wodą, czy po prostu jakimś zawilgoceniem, żeby futryna po prostu od dołu nie zaczęła nam puchnąć. Ja używam do tego podkładki szklarskiej.
Na naszej inwestycji w Czeczotkach są dwie łazienki, dlatego produkty muszą być z najwyższej półki. To gdzie jest Łukasz?
Dotarłem na miejsce, idę do naszego partnera R E A. Firma mieści się tutaj już piętnaście lat, mają szeroką gamę asortymentów, widziałem zdjęcia, ale nie dowierzam, idę to sprawdzić. Tutaj mam jakąś muszlę. Adrian, co to jest? Jakiś magiczny zlew?
To jest umywalka podblatowa. Wycinamy otwór w blacie, czy to nie wiem, czy w inwestycji będzie blat e, drewniany, czy kamienny. Mamy zaczepy, pięknie tutaj montujemy pod blat, do tego jakąś niską baterię e, za tą umywalkę, najlepiej w kolorze czarnym.
Czyli sobie go pięknie podwiesimy i nic nie będzie widać. A tutaj mamy jakiś magiczny puchar, z tego możemy zrobić? Czy co, to też umywalka?
Również umywalka, umywalka nablatowa, kryształowa, ryflowana, naprawdę fajnie komponuje się w łazienkach Glamour. Wydaje mi się, że w waszej inwestycji będzie naprawdę, naprawdę fajnie się komponowała.
No muszę przyznać, bardzo oryginalne rozwiązanie. A powiedz jeszcze, tutaj mamy listwę, tak, odpływową do prysznica.
Odpływ liniowy, tak, jak najbardziej.
I w nim jest coś magicznego? On wyróżnia się na tle innych takich odpływów?
To już tylko trzeba spojrzeć na nasz odpływ. Sam design powłoka Nanoflex powoduje, że będzie na lata. Naprawdę, naprawdę ten kolor jest na lata. System Pro powoduje, że na pewno będzie łatwiej z montażem. Tak, można trzysta sześćdziesiąt obrócić syfon. Syfon dwieście dwadzieścia siedem litrów na minutę, więc naprawdę wydajny. Wydaje mi się, że naprawdę będzie fajnie wyglądało to w łazience inwestora.
No bardzo ładnie, ale też przede wszystkim będzie ułatwiony montaż przez to zakończenie dla hydraulika.
Tak.
To na pewno jest duże ułatwienie przy odpływach liniowych, gdzie jednak mamy mało miejsca, żeby wy-, zrobić spad i żeby nam cała łazienka nie uległa zalaniu.
Dokładnie. Jak najbardziej. Dokładnie. Jak najbardziej.
Łęczyca i poddasze. No dobra, co to za materiał, co to za produkt i gdzie on zostanie zastosowany i jakie ma właściwości?
A włókno drzewne, materiał izolacyjny, który podbija wielkopolski rynek budowlany, jest dodatkiem soli amonowych. Sole amonowe to produkt, który wywodzi się z rolnictwa, a w połączeniu z włóknem drzewnym chroni przed ogniem oraz działa przeciwgrzybicznie.
Łęczyca, duża inwestycja, duży dom, ponad dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych. Dlatego potrzebujemy kilku kanap, no ale spokojnie, od tego mamy naszego partnera S L F dwadzieścia cztery, czyli kanapy na każdą kieszeń i zawsze przez dwadzieścia cztery godziny. Także zobaczcie, jak chłopaki dzielnie dźwigali i dzielnie wkładali te oto kanapy do naszej inwestycji. To dopiero początek, bo na koniec wszystkich odcinków zobaczycie efekty, no i jak te kanapy się prezentują w naszej inwestycji. A już teraz przenosimy się do Czeczotek i tam schody, schody i jeszcze raz schody. No trzeba porozmawiać z Zygmuntem i z Filipem trochę o tych schodach, bo przecież schody w domu są najważniejsze.
Dzień dobry, panie Filipie.
Witam, dzień dobry, bardzo miło.
Bardzo się cieszę, że jesteśmy już na tym etapie, że możemy te wykończeniowe elementy montować. Pan odpowiada za schody.
Tak, już końcóweczka. Tak, ja odpowiadam za schody. Będą tu wybrane schody dębowe. Barwa jest dobrana pod życzenia klienta. To jest drewno klejone warstwowo. Mamy elementy czysto na prawej stronie, na lewej jest drewno dębowe.
Które teraz będziemy dopasowywać do wymiaru tych schodów.
To jest spód, to jest spód. Tym się nie przejmujemy.
Tak, to jest, nie przejmujemy się, wizualnie musi być pozbawione jakichś wszystkich sęków, pęknięć i tak dalej, Wizu-, a natomiast kwestia wizualna jest dla nas nieważna w tym momencie, bo to będzie dolegało do konstrukcji schodów.
<laughs> Mhm. E, to znaczy y, musicie przy doborze materiału zadbać o to, żeby ten lepszy materiał był w tym ważnym miejscu.
Ten lepszy wizualnie na zasadzie, natomiast wszystko jest jednej klasy, no ale mamy te klasy drewna, one są takie, że przebarwienia mogą gdzieś do lepszej klasy przechodzić, natomiast nie ma pęknięć, nie ma sęków i tak dalej, więc my kupujemy tylko kla-, drewno jednej klasy, no ale selekcja jest taka, jaka jest i musimy wszystko, żeby na tej war-, wierzchniej warstwie było tylko piękne drewno.
Aha. Mhm. Mhm.
To musimy wszystko ustawić.
No właśnie, y, czy ten materiał kupujecie już klejony, czy to jest y, wasza praca?
Nie. Mamy tutaj stałą współpracę z jedną firmą, z Tartakiem, który zajmuje się wycięciem drewna i wysuszeniem, a potem my kupujemy suche deski i przewozimy do nas.
Mhm. Dlaczego to nie jest jednolita deska?
No mamy w domach różne wilgotności. Zimą jest inna wilgotność, latem jest inna, więc jeżeli byśmy tak wpływali na drewno, że za każdym razem jest inaczej, to powstaną pęknięcia, powstanie łódkowatość, zaczną się, no schody po prostu zaczną się krzywe, tak zwane, tak, tak zwane krzywe będą po prostu.
Mhm. Mhm. W tej chwili jestem w Poznaniu na targach Gardenia. Są to największe targi ogrodnicze w Polsce. Kto wie, być może w tej części Europy. Czego tu nie ma, co dusza zapragnie. Dusza i tego, który ma mały ogródeczek, i tego, który ma coś na balkonie, jakieś roślinki, i tego, który ma wielkie gospodarstwo ogrodnicze. Jest wszystko, czego dusza zapragnie. Jest też coś, co chciałby mieć każdy w swoim ogrodzie. Chodźcie, to wam pokażę.
Na jednej z naszych inwestycji trzeba wykonać i zamontować kominek, ale spokojnie, od tego mamy specjalistę i zawodowca, Łukasza, czyli pana kominka, który na wszystkich naszych inwestycjach wykonuje i montuje najlepsze kominki. I teraz mamy zadanie dosyć trudne, bo Łukasza w tej chwili nie ma, ale spokojnie ma specjalistów i fachowców, którzy zadbają o to, żeby idealnie kominek pasował, wyglądał, no i przede wszystkim działał. No to panowie, do dzieła, działajcie i pokażcie, jak on wygląda.
Co tu się dzieje? Zobaczcie, budowa, budowa i jeszcze raz budowa. Jesteśmy w Łęczycy i tam teraz przygotowujemy plac. Mało tego, będziemy robić ogrodzenie od naszego partnera Styrobud, ale teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ja wiem, że na razie to jest wszystko takie trochę pobojowisko, że tak się wyrażę, ale spokojnie, do końca mamy jeszcze kilka odcinków i zobaczycie, jak pięknie będzie wyglądała nasza inwestycja. Nie tylko w Łęczycach, ale i w Czeczotkach.
Na początek, no jak to kuchnia, miejsce robocze. Mamy mokre, zachlapane ręce, nie chcemy brudzić frontów. Używamy kolana, system elektryczny, który nam otwiera szufladę, szufladę metalową, w tym przypadku białą, gdzie jest kosz. Możemy wyrzucić te rzeczy i również możemy kolanem ją domknąć. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest również, są również podnośniki. Tutaj stosujemy różnego rodzaju podnośniki, również z opcją, opcją Tipona, gdzie mamy ciekawy, szybki dostęp do rzeczy w środku się znajdujących. Ale oczywiście, jeżeli mówimy o kuchni, to kuchnia to oczywiście szuflady. I tu mamy wiele, wiele rozwiązań szufladowych, między innymi Tipon. I widzimy tutaj rozwiązanie, gdzie jest zastosowane szkło.
I mamy również z opcją miękkiego domyku, również w tym przypadku szklana, czyli bezszelestnie wszystko się nam ładnie domyka. I również wprowadzamy szufladę, która będzie miała podświetlane boki i również ona jest z miękkim domykiem. Kolejnym rozwiązaniem jest zastosowanie szuflad wewnętrznych zamiast cargo. I tutaj mamy właśnie szuflady wewnętrzne, gdzie front jest albo metalowy lub szklany, lub też z relingiem. Oczywiście wszystkie są z miękkim domykiem. No i wyspa. Wyspa jest bardzo fajnym, ciekawym rozwiązaniem i tutaj również zastosowanie szuflad jest jak najbardziej właściwe. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać właśnie metalowe boki i również w kolorze antracytowym o różnych wysokościach, od niskich poprzez średnie, jak i również wysokie.
Tada! No i tak właśnie wygląda fantastyczna kuchnia ogrodowa, w której jest wszystko, czego potrzebujemy. Najważniejsza rzecz to oczywiście grill duży. Możemy zrobić przyjęcie, spotkanie na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób, ile tylko chcecie. Jest oczywiście zlew, ciepła, zimna woda, można opłukać, można e, zmyć. E, są e, bardzo praktyczne szuflady. E, zobaczmy, co jest w środku. Tutaj akurat są przyprawy, bardzo blisko praktycznie, w związku z czym możemy przyprawić sobie potrawy, które robimy na e, grillu. E, kolejna szafka, tutaj naczynia, e, tutaj e, garnuszki, tutaj wszystko, co jest e, dodatkowo potrzebne. Jest oczywiście lodówka, bo nie może być inaczej. A poza tym e, cały sprzęt rozrywkowy, są głośniki, e, jest telewizor, e, wszystko, co potrzeba do super imprezy e, w ogrodzie. E, co ważne, podczas tych targów e, Gardenia dwa tysiące dwadzieścia trzy ta kuchnia ogrodowa zdobyła dwa złote medale. Proszę bardzo, jeden złoty medal i drugi złoty medal to jest laur konsumentów. To jest ta nagroda chyba w sumie najważniejsza, bo to jest docenienie tego pomysłu, tej realizacji przez tych, którzy używają tego typu kuchnie. Serdeczne gratulacje. O, to właśnie to. I jeśli chcecie spełnić swoje marzenia ogrodowe, to pomyślcie o takiej kuchni.
A już teraz zobaczcie montaż na jednej z naszej inwestycji. Zabudowa meblowa całego mieszkania, domu. To jest bardzo trudne zadanie, ale spokojnie, mamy od tego naszego stolarza, Pawła. On jest w tym najlepszy. Zobaczcie, jak on to wszystko skręca, montuje i w ogóle.
Na dzisiaj kończymy już pracę, no ale niestety nie jest to jeszcze koniec tego montażu. Jak widzicie, blaty na razie są położone tylko na sztukę, bo brakuje nam kilku elementów. Firma Quardon jest już z nami w kontakcie, ponieważ zlew, który wybraliśmy, niestety nie zmieścił nam się do szafki. Musieliśmy zmniejszyć szafkę, ponieważ po remoncie wielkość tutaj wnęki odrobinę uległa zmianie i po prostu zlew, który wybraliśmy wcześniej, nie mieści się, ale jesteśmy już z firmą Quardon w kontakcie i wymienimy na odrobinę mniejszy model. Czekamy również na okap, który niedługo będzie, a z naszych prac zostało już całkiem niewiele.